Gościem portalu myPiS jest poseł Jadwiga Wiśniewska. Pani poseł, w sierpniu mają ukazać się listy wyborcze Prawa i Sprawiedliwości. Dlaczego dopiero pod koniec wakacji?
Dzień dobry, witam Państwa. Prawo i Sprawiedliwość jest partią programową, a nie partią stołkową. My nie rozmawiamy dzisiaj o personaliach, my dzisiaj mówimy o przygotowanym na kampanię jesienną programie Prawa i Sprawiedliwości, ofercie Prawa i Sprawiedliwości dla Polski. Chcemy pokazać, że mamy pomysł na to, jak Polskę zmieniać, jak Polską zarządzać, jak Polskę modernizować. W przeciwieństwie do naszych konkurentów politycznych chcemy pracować merytorycznie, chcemy pokazać Polakom, że jesteśmy najlepszą alternatywą dla Polski po tych prawie 4 latach chaosu i zapaści, choćby na drogach, choćby na kolei. Ta lista mogłaby być bardzo długa i nie wiem, czy portal myPiS byłby w stanie zmieścić tak długą wypowiedź.
Dziękujemy bardzo.